Witam bardzo serdecznie mieszkańców Rzeszowa. Witam naszą kochaną młodzież. Wspaniały widok się tu roztacza. Jesteście wspaniali.
Młodzież piękni.
Kiedy kończy się rok, zawsze zastanawiamy się, czy ten rok był dobry, czy zły. Wydaje mi się, że był rokiem dobrym. A jeszcze lepszym będzie rok 2015. Z okazji Nowego Roku chciałbym życzyć Wam wszystkiego najlepszego. Chciałbym Wam życzyć spełnienia wszelkich marzeń. Chciałbym życzyć dziewczynom, by miały swoich chłopaków. Chłopcy by mieli swoje dziewczyny i byście się jak najwięcej kochali. Byście byli przyjaźni dla siebie. Życzę Wam spełnienia wszelkich marzeń, wszelkich zamierzeń, dobrych stopni w nauce. Sportowcom życzę dobrych wyników, rekordów życiowych, rekordów Polski, rekordów świata. W nowym roku życzę Wam wszystkiego najlepszego. Niech żyje rok 2015. Trzymajcie się. Rzeszów jest piękny dzięki Wam. To Wy tworzycie to piękne miasto. Bardzo Was kochamy. Jesteście wspaniali. Wszystkiego najlepszego.
Panie prezydencie, dziękujemy za te życzenia i oczywiście odwzajemniamy te życzenia bardzo serdecznie zarówno 7, 5, 4, 3, 2015!